Hejka kochani, witam was w dwudziestym vlogmasie i,
Hejka, ja też powiem hejka.
i Laura się teraz malu, maluje, a mi się nudzi i włączyłam kamerę.
Nie za.
Dzisiaj jest cztery dni do świąt.
Możesz Haribo otworzyć.
Ja otworzyłem. O, to są takie? Nie, to są zwykłe.
Hej kochani, więc teraz ja się z wami witam, bo Klara już rozpoczęła tego dziewiętnastego vlogmasa. Dzisiaj o... Jakiego dziewiętnastego? dwudziestego! Kurde, nie mogę...
dziewiętnasty to był wczoraj.
No właśnie, dwudziestka. Ja nie jestem w stanie po prostu w to uwierzyć, że już jest dwudziesty vlogmas.
Jeszcze cztery dni do świąt, mówiłam.
Na komi? O! O kurde! Co to jest w ogóle? Pyłek oczyszczająco-rozświetlający. Masz o promiennej cerze bez niedoskonałości. Pyłek delikatnie myje, rozjaśnia i wygładza skórę. Stworzony jest na bazie białej glinki, która polecana jest do cery suchej i wrażliwej. Dodatkowo zawarty w pyłku olej ze słodkich migdałów zadba o prawidłowe nawilżenie skóry. Sposób użycia: do codziennego stosowania niewielką ilość płynku, pyłku połączyć z wodą, aż zmieni konsystencję z pudrowej na żelową. Następnie umyć nim twarz i spłukać wodą. Coś ciekawego. Nie znałam tego wcześniej i przetestuję na pewno. Bardzo fajne. Nacomi to super brzmi, bo ja uwielbiam firmę Nacomi, a to już doskonale wiecie. I dwudziestkę mamy tutaj. Prezent na manekinie. To będzie on albo u Klary w pokoju, bo Klara ma te manekina, albo u nas w garderobie. Okej, dobra, lecisz Klarka z numerem dwudziestym. Ja za chwilę sprawdzę te manekiny, ale Klarcia już musi biec, jechać do szkółki. Biec, jechać do szkółki, tak właśnie, jak mówi Laura.
A! Świeczka.
Powąchaj, czy ładnie pachnie.
Mm, wąchajcie też.
Podoba ci się ten zapach? No, wąchają, wąchają. No, bardzo ładny. Ładny zapach, podoba ci się, czy tak niezbyt?
Bardzo.
Bo to jest chyba taki sam zapaszek, jak masz kremik, taka pina colada, co nie?
Mm. To dlatego mówiłaś, że dzisiaj będzie fajny prezent, bo ja chciałam właśnie dostać świeczkę.
Zobaczcie. No, Klara właśnie mówiła, że fajnie będzie, jak dostanie świeczkę w kalendarzu i proszę bardzo, jest świeczuszka. Proszę. Mam nadzieję, że się cieszysz i zapaszek się podoba. A ja idę sprawdzić, czy mój prezencik schował się w manekinie.
Mhm.
Na manekinie. A więc tu mamy garderobę i tu mamy manekina. Ojoj! Oj.
Odpadła mu głowa.
Odpadła mu głowa! Czekajcie, muszę... O. Ale mamy tu kapelusz, to chyba nie jest mój prezent, co nie?
Jego nie.
To prawda, nie jest mój prezent ten kapelusz. Tylko, no musimy przebrać tego manekina, żeby był bardziej świąteczny. Dzisiaj wchodzimy do Klary pokoju i tu widzę już jakiś sznurek czerwony. Co to jest? Co to jest, Klara?
Nie wiem.
Jakieś spodnie? Ale o co chodzi? Poczekaj, nagrajmy. O. Takie spodenki. Otwieraj, Klara, pomożesz mi? Co to są za spodenki?
Nie wiem. Mama. Świętego Mikołaja chyba.
Okej, a co tam można schować? O co tu chodzi? Jakieś różne rzeczy można sobie schować tam, tak?
Aha, na przykład tu butelki.
I tak tu... O, butelki!
Dwie.
Ale fajnie. Tak na Wigilię ustawimy na przykład kolkę, wstawimy tu dwie kolki i tak będzie ładnie stało. Fajny pomysł, fajny prezencik.
Dobra.
Okej, kochani, więc ja jeszcze mam chwilę przed wyjściem i postanowiłam, że się do Was odezwę. Powiem Wam, że w tym roku naprawdę mega fajne kalendarze, jak i od Asi, i dla mo- od mojej mamy, i dla Klary. I wszystkie jakoś tak fajnie wychodzą. I bardzo się cieszę w ogóle. Ten prezent, od, ten, ojej, co ja gadam. Kalendarz od mojej mamy jest zupełnie inny niż kalendarz od Asi, bo w tym od Asi mam e, kosmetyki, rzeczy do pielęgnacji, do makijażu chyba niczego nie było, ale to w sumie spoko, bo ja mam całą szufladę zapasu z nieotwartymi, zamkniętymi kosmetykami, które sobie czekają na to, aż przyjdę i je zużyję kiedyś, wezmę je i zacznę używać. A pielęgnacja to zawsze się przyda i ona zużywa się szybciej niż kosmetyki, w szczególności, że ja teraz delikatnie się maluję, choć ostatnio strasznie mnie wysypało i właśnie to jest mega przykre, że nie, cały grudzień miałam spoko cerę, ale teraz cztery dni przed świętami jest naprawdę wstrętny wysyp jakiś mam tu, tak nie, ojoj, ojoj, jak przykro mi jest naprawdę, bo tak, tu mi wyskoczyła ta krostka i już ją jakby tak zrobiłam, że ona się zagoiła, to wyskoczyły mi tu jedna i tu druga i hmm, ja tak nie chcę. Jezu, dobrze, przynajmniej, że one są na czole, jeszcze da się jakoś przykryć, a mam nadzieję, że do Wigilii uda mi się jeszcze, mam cztery dni, tu naprawdę mogę zdziałać dużo, jak będę codziennie smarowała maścią i codziennie, ale nie mogę zapomnieć, choć ani raz, nie mogę, nie mogę zapomnieć, bo wtedy już nic, dupa, już nie będzie nic ładnego na mojej twarzy. Ale nie, postaram się to uleczyć. W ogóle, Jezu, przepraszam, że wam tak narzekam, ale naprawdę się strasznie wkurzyłam, bo już wszystko udało mi się wyleczyć i co? Dzisiaj dwie nowe krostki mi się zrobiły przez noc. Ja nie wiem, ja ostatnio jadłam, wiem, jadłam dużo niezdrowych rzeczy, jadłam maka, jadłam kebaba, jadłam chipsy, jadłam czekoladę, ale aaa, Dobra, no to z czego trzeba zrezygnować? Albo chce się mieć ładną cerę, albo chce się jeść McDonalda co tydzień, więc taka myśl właśnie na dzisiaj. I znowu nie mogę pościelić łóżka, bo zobaczcie, tam śpi kot, o tam. No nie wiem, czy go widzicie, o tutaj, o. No i uczyłam się do chemii wczoraj i w sumie umiem. Mam nadzieję, że dostanę piątkę, choć powiem wam, że się obawiam trochę. Boję się, że będę się bardzo stresowała, bo ja się nie stresuję w ogóle sprawdzianami, podchodzę tak, wiecie, na luzie, ale naprawdę na tej chemii mi zależy, boję się, że się zestresuję i po prostu wszystko wyleci mi z głowy. I to wszystko, co chciałam wam powiedzieć. Kończę jak na razie i będę jeszcze powtarzała tą chemię, ale ogólnie właśnie podoba mi się dzisiaj mój makijaż, bo mam taką jaśniutką pomadkę mm, do ust i tak rzęsy wytuszowałam, brwi tylko żelem wzięłam, a paznokcie, jeśli chodzi o stan moich paznokci, jedyne co się z nimi złego stało, to zobaczcie, tutaj delikatnie róg mi się obdrapał, ale ogólnie to już mam spore odrosty, dwutygodniowe, tak? Który jest dzisiaj dwudziesty, no to no prawie trzy tygodnie. Oj, ostrość. No ale dzisiaj idę i zamierzam właśnie chyba zrobię czerwone, znowu czerwone. Ale wiecie, tak świątecznie, jednak, o no, nie wiem. Albo zrobię wszystkie złote, choć nie wiem, czy nie będzie za dużo. Albo zrobię czerwone i te dwa złote, albo zrobię czarne i te dwa złote. Ale właśnie nie wiem. Jeszcze to przemyślę dzisiaj w szkole sobie na jakiejś lekcji, nie wiem, pomyślę sobie po prostu, jakie bym chciała paznokcie. W sumie to nie jest jakieś, wiecie, nie wiem, wielka mi różnica. Albo po prostu chciałabym mieć ładne na Wigilię, ale nie, myślę, że zrobię te czerwone ze złotym. Tylko jakiś inny czerwony sobie wybiorę niż ten i tu zrobię taki złoty, ten, na tych dwóch palcach. I będzie fajnie właśnie. Bardzo będę mi się, będą mi się <laughs> podobać, ja nie wiem, co ja gadam w ogóle. Ale ładne mam dzisiaj w sumie włosy. W sumie nie, dobra. Jakoś tak mi się podoba dzisiaj, wyglądam i kolejny raz założyłam tą koszulkę beżową, ale ja ją bardzo lubię i to jest jedna chyba z moich ulubionych koszulek, dlatego mogliście to zauważyć, bo mam ją już trzeci raz na tym vlogmasie. Ale miałam założyć białą koszulę, ale właśnie musiałabym ją wyprasować, a nie chciało mi się rozkładać deski, nie wiem, czy bym zdążyła, nie wolałam nie ryzykować, więc założyłam tą beżową i, i w sumie jest spoko chyba. No. I to tyle, co chciałam powiedzieć, zmykam do szkoły.
Kochani, jeszcze pokażę Wam na szybko, jak wyglądam. Tutaj już nagram sobie telefonem. E, więc tak, mam koszulkę z H and M i spódniczkę taką oto z House'a. Tutaj oczywiście moją torebkę Longchamp. Codziennie mam ją do szkoły, ona jest super i bardzo ją lubię. I mam takie beżowe rajstopki skórkowe. No i gitarka, lecimy do szkoły.
Hejka kochani, więc ja wróciłam do domku z paznokci, popijam sobie tutaj um, taką, no wiecie, herbatę po prostu, iced tea po prostu, o tak, e, którą sobie trzymałam w lodówce, jest teraz chłodna, ja uwielbiam w ogóle zimne picie. E, herbatę piję tylko w grudniu, a tak to to uwielbiam właśnie wszystko, wszystkie picia z lodówki. Więc tak, byłam na paznokciach, pokażę wam je za sekundę. Ale ogólnie to dzisiaj w szkole był spoko dzień. Sprawdzian z chemii poszedł mi spoko, tylko jednego zadania nie byłam pewna, a resztę powinnam napisać ok, tak mi się wydaje. Niestety ze wczorajszej, tak? Wczorajszej? No, kartkówki z historii dostałam jeden, więc no, niepocieszające, ponieważ proponowaną z historii mam dwójkę. No zawsze zdaję, co nie, no lepiej mieć dwa niż jeden, <laughs> tak się będę pocieszać. No ale ja i historia to zupełnie nie, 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 to nie jest dobre połączenie, naprawdę ja nie umiem uczyć się historii, ale jestem z siebie dumna, bo mam czwórkę z rozszerzonej biologii, proponowaną, a oczywiście wszystkie proponowane są zaniżone o jakieś pół oceny, czasami nawet ocenę. No ale no z tego jestem zadowolona i sprawdzian z chemii poszedł mi spoko, więc też jeszcze jestem szczęśliwa. No i mieliśmy potem um, wigilię klasową, ale nic nie nagrywałam, bo w sumie nic takiego się nie działo. Siedzieliśmy, słuchaliśmy jakichś piosenek świątecznych bądź nieświątecznych, śpiewaliśmy sobie, jedliśmy i nic takiego ciekawego się nie działo. Później wyszłam ze szkoły, pojechałam, zjadłam sobie e, i byłam na paznokciach i zobaczcie, mam takie oto pazury. No kurde, tu mi się nie podobają one w tym świetle, ale pokażę wam je potem w jakimś innym. Ale ogólnie to te trzy są czerwone i tu dwa mamy złote, bo właśnie stwierdziłam, że czerwony to jest w sumie taki świąteczny kolor, a złote to będę miała dodatki właśnie na Wigilię, będę miała czarną sukienkę, złote dodatki, a czerwony to wiecie, jest taki kolor bardzo świąteczny, więc stwierdziłam, że w sumie będą czerwone z tymi złotymi dwoma paznokciami, bardzo mi się podobają. I właśnie chciałam zrobić coś takiego, że nagram wam najpierw moje stare paznokcie i później pokażą się moje nowe paznokcie, ale zapomniałam nagrać tam tych starych i przypomniało mi się, jak wyszłam od kosmetyczki, że o, zapomniałam nagrać starych paznokci. No ale może teraz zrobię wam jakieś przebitki tych paznokci, bo miałam zrobić wam tamtych paznokci, ale zapomniałam, więc może zrobię wam tych paznokci. Jezu, jestem straszna jakaś w ogóle nieogarnięta, ale tak się cieszę, że już jest koniec szkoły, koniec, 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 koniec. Mamy teraz dwa tygodnie wolnego, tak się cieszę, o jak się cieszę, naprawdę.
Nie uwierzycie normalnie, nie, nie, nie znacie mojej radości, naprawdę. Odeśpię sobie te wszystkie noce mojej nauki, bo wieczorem montowałam filmy, w nocy się uczyłam i naprawdę mało spałam, bo wcześniej wstawałam, żeby nagrywać vlogmasy, ale nie chcę wam tu marudzić, bo jestem przeszczęśliwa, że mam okazję, że mogę i że oglądacie to i naprawdę jestem mega wdzięczna, ale to już mówiłam o tym w poprzednim vlogu, już nie chcę się powtarzać, ale dziękuję wszystkim, że jesteście, dziękuję wam za wszystkie pozytywne wiadomości na Instagramie. Zawsze staram się na wszystko odpisywać i naprawdę jesteście kochani i kocham naprawdę was i mega się cieszę, że mogę nagrywać te filmy i że ktoś to ogląda. I co, ja teraz sobie poleżę, e, podpoczywam, jak dobrze, ojej, e, i poglądam sobie jakieś filmiki na YouTubie. Kochani, więc ogólnie ja zmyłam makijaż i nie powiedziałam wam najważniejszego, co dotyczy tych paznokci. A mianowicie, że to nie są moje naturalne paznokcie, tylko to są paznokcie przedłużane na żelu. W sensie teraz to już praktycznie wszędzie jakby są moje paznokcie, które naturalne, po prostu utwardzane żelem. No ale ogólnie to zaczęłam tak, że je po prostu przedłużyłam żelem. I teraz to już są moje naturalne paznokcie, tylko po prostu wspierane żelem, żeby się nie łamały. No i to miałam wam właśnie powiedzieć, bo o tym zapomniałam. W ogóle podarły mi się całe rajstopy i mam jedne wielkie dziury tu jakieś. Dramat. Muszę włączyć choinkę, bo właśnie o tym zapomniałam, a będzie się ładnie świeciło.
Okej, kochani, więc pokażę wam właśnie paczkę, bo był u mnie kurier i zobaczcie, dostałam paczuszkę od Rimmela i mamy tutaj te eyelinery Wonder Swipe, dokładnie tak one się nazywają. I zobaczcie, mamy tutaj chyba nowy kolorek biały, bo wcześniej go chyba nie było, bo przynajmniej ja go nie posiadałam.
Niebieski.
Ten niebieski właśnie nie wiem też, ale ulubiony mój i mojej mamy różowy czadzior, złoty, przepiękny właśnie na Wigilię będzie wyglądał i nie wiem właśnie, czy nie zrobię sobie takich złotych kresek na Wigilię.
A brązowy był?
Tu mamy taki, no taki szarawy on jest, ale bardzo fajne są te eyelinery i je możemy rozetrzeć i będą wyglądały tak super jak cień, albo robimy takie kreski.
Czarny. A brązowy ten był?
Fajne, bardzo fajnie. Tu mamy fajne właśnie inspiracje i co tutaj jeszcze jest? Tatuaże, tak? No ale bardzo serdecznie dziękuję Rimmel za paczuszkę. Bardzo fajne eyelinery, ja je bardzo lubię i posiadam już ich sporo w swojej kolekcji, ale na pewno też podorzucam te eyelinery do prezentów, bo ja ich tyle, no, bo ja ich tyle po prostu nie wykorzystam.
Każdemu jakiś inny kolor.
A widziałaś, Klarka, moje nowe pazurki?
Jak ładne.
Ładne? Właśnie są fajne na święta, bo są czerwono-złote, ale na Sylwestra, bo są też takie brokatowe. I w ogóle to jest kolor przewodni tego roku mojego pokoju. Zobaczcie, mam wszystko czerwono-złote.
Złoty! Złoty, a czemu nie ma czerwonego?
No widzisz, nie ma czerwonego eyelinera, ale bardzo fajna paczuszka. Więc kochani, chciałabym wam bardzo serdecznie podziękować za oglądanie tego vlogmasa. To już był dwudziesty vlogmas. I do zobaczenia jutro w dwudziestym pierwszym. Mam nadzieję, że wam się podobał ten. Jeśli tak, zostawiajcie kciuki w górę, subskrybujcie mój kanał i dzięki. Pa!